Spotykamy się dziś, aby uczcić jedno z najważniejszych świąt w naszej historii – Narodowe Święto Niepodległości. 11 listopada to dzień szczególny, dzień, w którym jako naród zatrzymujemy się, by z dumą spojrzeć na drogę, która doprowadziła do odrodzenia naszej ojczyzny po 123 latach niewoli. To czas refleksji nad wysiłkiem pokoleń Polaków, ich determinacją, odwagą i wiarą, dzięki którym Rzeczpospolita mogła powrócić na mapę Europy. Dziś stojąc tu jako przedstawiciele formacji odpowiedzialnej za ochronę granicy państwowej, w sposób szczególny czujemy ciężar i zaszczyt tego dziedzictwa. Jestem dumny, że mogę kierować Podlaskim Oddziałem Straży Granicznej, który tak odpowiedzialnie realizuje swoje zadania i dba o bezpieczeństwo Rzeczypospolitej. Serdecznie gratuluję wszystkim awansowanym i odznaczonym. Niech dzisiejsze wyróżnienia będą motywacją do dalszej służby i pracy, źródłem satysfakcji i potwierdzeniem, że wysiłek i profesjonalizm zawsze są zauważane i doceniane.